Siemanko wszystkim, z tej strony Kador, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulatora 22. Jakiś czas temu rozpocząłem na swoim gospodarstwie hodowlę koni i dzisiaj wreszcie mam zamiar na nich coś zarobić, czyli po prostu za moment je wszystkie sprzedam. Ale spokojnie, jak je tylko sprzedam, to również kupię sobie nowe konie, gdyż dalej mam zamiar je hodować. Okej, zanim przejdę do samej sprzedaży, to zobaczmy, jak w ogóle wygląda sytuacja u moich koni. One mają teraz wartość prawie 4,5 tysiąca euro. Maksymalna wartość, jaką mogą osiągnąć konie, to 5000 euro i dzieje się to po 36 miesiącach. Jak widzicie, moje konie jeszcze nie osiągnęły tej wartości, bo mam je dopiero 32 miesiące, aczkolwiek ja już po prostu stwierdziłem, że chcę te konie sprzedać na tym etapie. Aż tak bardzo na tym nie stracę i no właśnie, wreszcie coś na tych koniach zarobię. Dobra. I jeszcze taka ważna sprawa, ja korzystam z moda Horse Helper i bardzo wam tę modyfikację polecam, gdyż sprawia ona, że nie trzeba ujeżdżać tych koni codziennie, tylko ta modyfikacja robi to za was. Za bardzo małą opłatą. Jak coś, to link do tego moda znajdziecie w opisie pod filmem. Okej, no to zaraz podjadę z przyczepą, tylko oczywiście jeżeli ktoś z was chce, to możecie te konie bezpośrednio tutaj sprzedać z poziomu właśnie stajni, tylko będzie za to pobierana opłata 300 euro. Ja nie chcę, żeby ta opłata była pobrana, bo wtedy to już w ogóle jeszcze ten zarobek z koni będzie łącznie trochę mniejszy, symboliczny, ale jednak, więc ja to zrobię za pomocą przyczepy. Ogólnie mamy dwie przyczepy do transportu koni, czyli no właśnie te. Ona akurat była jeszcze w farmingu 19 i maksymalnie dwa konie tutaj wejdą. Jest jeszcze taka, ona jest akurat nowa, tutaj też maksymalnie dwa konie, z tym, że ją, jak coś to się, jak się mylę, to mnie poprawcie, ale ją możemy podczepić chyba tylko i wyłącznie do dwóch pick-upów, jakie tutaj mamy, więc chyba tylko do tego. Akurat jeżeli chodzi o te przyczepy, no to nimi już koni transportować nie możemy. Dobra, to wsiadam do Maseja i możemy jechać pod stajnię. Co my możemy z tą przyczepką zrobić? Z tego co widzę, możemy tutaj zdjąć osłonę, żeby było <laughs> zwierzęta widać i możemy to również w ten sposób rozłożyć. Dobra, to ja teraz sprawię, że w środku pojawią się dwa konie, czyli po prostu przeniosę do przyczepy jednego, no i jeszcze drugiego.
Dobra, tak to wygląda. Koniki sobie tam już stoją. Zamykamy. Tutaj jeszcze plandekę. A w sumie przy okazji już może zakupię dwa pierwsze konie, bo teraz wszystkie mam konie gniade. To tak może dla urozmaicenia teraz niech będą to konie gniadosrokate. Wybaczcie, ja się w ogóle nie znam na tych maściach koni, to jest dla mnie jakaś czarna magia po prostu. Ile tego jest <laughs> i w ogóle. Czekajcie, co ja zrobiłem? Kup. Jak to mam za mało? Aha, dobra. Chyba czaję, o co chodzi. Bo powinienem być w stanie kupić te konie, bo zwolniły mi się dwa miejsca. Aczkolwiek dopóki ja nie sprzedam tych koni, które mam, to one liczą się tak jakby, one są chyba przypisane do tej stajni. A to jest ciekawe, tego akurat nie wiedziałem, że to tak jest takie tak jakby zabezpieczenie w cudzysłowie. W sensie, bo wiecie, gdybym teraz sobie dokupił dwa konie i co z tymi? Musiałbym je albo, gdybym się nagle rozmyślił i po prostu chciał z powrotem je przywrócić, no to albo miałbym do wyboru tylko i wyłącznie je sprzedać, albo nie wiadomo, co by się z nimi stało. Być może tak jest. Jak je sprzedam i wrócę, to wtedy zobaczymy, jaka będzie sytuacja. No i teraz, a ogólnie jeszcze jest parę rzeczy nowych w świecie Farming Simulatora i będę chciał o tym pogadać. Być może jak będę jechać z drugim koniem, to się to zrobi. Zanim jednak do tego <laughs> przejdę, to no trochę jestem może monotematyczny w pewnych narzekaniach na Farminga 22 i przewijało się to w poprzednich odcinkach, ale słuchajcie, teraz faktycznie już te konie sprzedaję, więc ja muszę to powtórzyć. Strasznie wkurza mnie hodowla koni na chwilę obecną, bo jest bardzo mało opłacalna. To też, żeby osoby, które dopiero może co zaczynają, żeby to wiedziały. Słuchajcie, za konie dostajemy 10 razy mniej niż w Farmingu 19 i trzeba czekać trzeba czekać dwa razy dłużej, aż osiągną maksymalną wartość. Więc słuchajcie, to brzmi bardzo źle i faktycznie tak jest, bo sytuacja jest na tyle zła, że więcej zarobimy sprzedając ten owies, którym karmimy konie, aniżeli na samych koniach. A jak ktoś już nie ma moda Horse Helper, to w ogóle to jest jakaś masakra. Okej, dojechałem teraz do miejsca... Jak to się nazywa? Targ zwierząt, okej. No i w tym miejscu mogę Konie sprzedać za marne prawie 5000 euro. No 4,5. Dobra, sprzedaj. I tutaj też sprzedaj. A bez kitu, w sumie ja mogę od razu te konie gniadosrokate przywieźć. Ja je chciałem tam kupić i miałbym po prostu opłatę jeszcze za transport, a tutaj mogę je od razu przywieźć. No to... No tak, w sumie mogłem tak zrobić. Dobra, to przywieziemy teraz konie na gospodarkę i pojedziemy sobie może tym razem tą drogą. Więc no, opłacalność koni jest bardzo dyskusyjna, czyli no, można praktycznie powiedzieć, że bardzo słaba. I nie jest to tak dochodowa hodowla, jaka była w 19, bo w 19 no to było strasznie dochodowe. Kurczę, też jak się miał mod Horse Helper, to srogo można było na tych koniach zarobić i to było spoko. Jeżeli ktoś uważa, że to było przesadzone, okej, być może i tak. Być może i tak. Ale że aż tak Giant Software te konie zdowngrade'ował, że aż tak powiem, to jest taki trochę dla mnie zdziwko, zwłaszcza, że jest tyle miesięcy od premiery i nie wierzę, że oni nie mieli narzekań na te konie, bo ja narzekam, nie wiem, czy to jest aż takie mocno popularne twierdzenie, że na te konie to tylko idzie narzekać, że to jest taka hodowla, aby mieć, a nie, że coś na to że coś jakoś dużo na tym zarobimy. No ale cóż, taka jest moja opinia. Ktoś z was może ją podzielać bądź też nie. Więc mam nadzieję, że Giant Software po prostu albo no, zwiększy cenę od sprzedaży koni, albo też po prostu, nie wiem, skróci dosyć mocno czas oczekiwania, aż one osiągną maksymalną wartość. Najlepiej jak jedno i drugie trochę, ale jak będzie, zobaczymy, o ile w ogóle coś oni zrobią. Ale póki co, niestety, nie mogę zaliczyć koni do mojego ulubionego gatunku zwierząt. Dobra, no to teraz wyładujmy te konie, które mam na przyczepie. Cyk. I cyk. No. To teraz czas sprzedać pozostałe konie. Po kolei.
No i jedziemy z powrotem do skupu. To teraz myślę, że czas przejść do tych małych, co prawda, ale jednak do pewnych nowości ze świata Farming Simulatora. Myślę, że zacznę od nowych, oficjalnych modów od Giant Software, które pojawiły się bodajże w minionym tygodniu, w ciągu ostatniego tygodnia. Nie wiem w jaki dzień dokładnie, ale tak. I widzicie właśnie teraz te mody na ekranie. Idąc od lewego górnego rogu mamy, to jest akurat bardzo ciekawy sprzęt, bo jest to opryskiwacz samojezdny, który jest zarówno opryskiwaczem, jak i rozsiewaczem nawozu. Ale to nie jest nic nowego, bo mieliśmy ten sprzęt w dodatku... Jak ten dodatek się nazywał? Dodatek... No nieważne, w tym dodatku do Farminga 17, gdzie mieliśmy Estancję Lapacho, czyli to był taki południowoamerykański dodatek. No i w sumie tak samo jak reszta maszyn, które zostały dodane na ModHuba, czyli po pierwsze, idąc dalej, mamy tutaj bardzo dużą przyczepę i naczepę do transportu trzciny cukrowej. Idąc dalej jeszcze mamy sadzarkę do trzciny cukrowej. W sumie jej mi brakowało, <laughs> bo mieliśmy trzy sadzarki od początku, od premiery 22 mieliśmy tylko dwie, to teraz jeszcze dodali trzecią, też w dodatku do 17. No idąc dalej jeszcze jest talerzuwa i druga talerzuwa. Nie, ta druga to jest albo talerzuwa, albo głębosz. Szczerze, nie pamiętam, co to jest to drugie, bo jakoś za bardzo z tego nie korzystałem. <laughs> Muszę się przyznać, ale to też jest z dodatku do Farminga 17. Dobra, no to czas na wyładunek kolejnych koni. Dobra, w ten sposób. Cyk. No i kupię kolejne gniado srokate. Także wio na gospodarkę. No więc to był ten pierwszy news. Natomiast drugim newsem jest to, że Giant Software ujawnił lokalizację tegorocznego FarmConu. FarmCon został zapowiedziany, ja wiem, z 2, może z 3 tygodnie temu, nie pamiętam. Aczkolwiek wtedy nie podano jego lokalizacji. I właśnie ten FarmCon się odbywa między 21 a 24 lipca, z tym, że Jak ktoś nie wie, to FarmCon to jest taka impreza dla fanów farminga. Z tym, że 21 lipca będzie to tylko stream, a 20 i 24 będzie to w Niemczech, z tego co pamiętam. Po prostu takie spotkanie z graczami, znaczy spotkanie, trzeba tam kupić bilet, a nie że za darmo. No i wtedy pewnie będzie sporo informacji dotyczących nowych dodatków do 22, ale już spieszę z informacją, bo tak się rozgadałem o tym FarmConie. Otóż odbędzie się to w jakiejś hali, czy w jakiejś miejscu produkcji John Deere'a. Nie pamiętam, jak to się tam nazywa, ale będzie to obiekt należący do marki John Deere. I to jest akurat ciekawe, bo w przeszłości tam, gdzie się odbywał FarmCon, to oznaczało jakąś kolaborację, takie współpracę z jakąś marką producentu sprzętów rolniczego, oprócz Deutz-Fahra, ale już Deutz-Fahra, jak ktoś zna historię Deutz-Fahra, to wie, o co mi chodzi. Oprócz Deutz-Fahra. No i ciekawe, czy to oznacza, że możemy się więcej John Deere'ów spodziewać albo za darmo w Farmingu 22, albo w którymś z dodatków, no bo tych John Deere'ów, słuchajcie, jednak mamy tutaj całkiem sporo. Nie da się powiedzieć, że nie. Oczywiście zawsze można <laughs> więcej, to wiadomka. Więc pytanie, czy coś będzie z John Deere'em powiązanego w przyszłości Farminga 22, czy też najzwyczajniej w świecie mieli dogodne warunki, dobrze im się współpraca układa, więc stwierdzili, że u nich w jakiejś tam hali, czy też w jakiejś tam miejscowości zrobią właśnie tegoroczny FarmCon. Nie wiem. Ciężko stwierdzić. Zobaczymy. Zobaczymy na FarmConie, czy coś z tego wyniknie konkretnego. Także pozostało nam czekać. Czekać niecałe 2 miesiące. No i ciekawe, czego się na tym FarmConie dowiemy i czy coś jeszcze zostanie przed tym FarmConem takiego, czy coś się takiego pojawi w Farmingu 22, czy będzie... Znaczy wiadomo, że będzie dodatek z marką Kubota i też nowy patch z tej okazji, więc to jedna rzecz, ale czy coś jeszcze? Czy będziemy musieli czekać na jakieś konkretne, jakiekolwiek informacje związane z czymkolwiek właśnie do FarmConu lipcowego? Ja czekam, zobaczymy, czy będzie, <laughs> zobaczymy już po fakcie, czy było warto czekać. Także tak się sytuacja ma.
Ogólnie to powiem wam, że całkiem sporo pieniędzy zarobiłem jednak na wełnie, którą w poprzednim odcinku zacząłem sprzedać. Całej nie sprzedałem, ale potem ją już poza odcinkiem sprzedałem. No i na koncie jest całkiem niezła sumka. Bardzo podoba mi się to, co widzę. Ale jak to bywa z pieniędzmi w farmingu, fajnie to wygląda, ale jak przyjdzie co, to jeden zakup, dwa zakupy i pieniędzy nie ma. Na pewno bardzo dużym zakupem, jaki planuję, jest no kupno obory i wreszcie rozpoczęcie hodowli krów, więc to jest jedna rzecz. Ale już robię takie malutkie przymiarki pod zakup być może nowego ciągnika albo jakiegoś nowego pola. Zobaczymy, w co ja będę inwestować. To się jeszcze okaże. Dobra, no to sprzedajmy kolejne dwa konie. No i z tymi wracamy z powrotem na gospodarce. Na gospodarkę. I będę musiał tę czynność powtórzyć jeszcze raz, ale to już raczej ogarnę sobie po... Już to ogarnę po zakończeniu nagrywania odcinka, bo takie krążenie tutaj w kółko to może nie jest jakoś taka najciekawsza rzecz. To, co chciałem powiedzieć, to już powiedziałem, więc na dzisiaj to już wszystko. Żegnam się z wami. Jeżeli wam się ten materiał podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Cześć!